Cześć, z tej strony Karolina i witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy odcinek mikołajkowy, w sensie u nas w rzeczywistości są mikołajki, Wy widzicie ten film dzień później. Przyszedł do mnie Mikołaj, do Adasia też przyszedł Mikołaj. Pokażę Wam zaraz, co takiego znalazłam pod moją poduszką, a właściwie obok łóżka, <laughs> bo mój prezent jest trochę duży i nie zmieściłby się pod poduchą, ale najpierw lecę się wykąpać, ponieważ muszę zdążyć na 10:15 na kolokwium z historii literatury. Więc jeśli chcecie trzymać za mnie kciuki, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał. Zostawiajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco, no i piszcie komentarze, aby wygrać jedną z dwóch paczek, które są do wygrania w tym vlogmasie. Słuchajcie, wyglądam jak wyglądam, bo umyłam włosy, ale czas na szósteczkę, na szósty dzień kalendarza. Ja przychodzę zawsze tak tutaj nagrywać coś takiego gadanego, bo po prostu tu jest najładniej, jest choinka, więc nie miejcie mi tego za złe, że wciąż nagrywam w jednym miejscu, po prostu tu mi się bardzo podoba. Otwieramy. Zobaczcie, zobaczcie, jak mój Mikołaj mnie zna. Mój to nie Mikołaj, to Adaś mnie zna. Ale Adaś ma na drugie imię Mikołaj. Tutaj mamy żel pod prysznic o zapachu Kindness and Pear. Sweet and refreshing. Jak pachnie. Przecudnie. Superancko. Świątecznie. To jest ta świąteczna kolekcja. Z choinką. Ale super. I mamy jeszcze kinderka. Mój ulubiony słodycz chyba. No, także tak się prezentuje mój kalendarz adwentowy. A teraz w końcu pokażę Wam, co przyniósł mi Mikołaj. Ogólnie to jestem taka czerwona, bo znowu użyłam tego kremu z retinolem, bo ja tak co jakiś czas, co 2 dni, 3 dni muszę go stosować i po prostu dzisiaj jak już nałożyłam krem taki na dzień, to bardzo mnie piekła skóra, więc dlatego jestem taka czerwona. A jeśli nie wiecie, o co chodzi, to odsyłam Was, podlinkowuję na dole film o pielęgnacji mojej buzi, co się zmieniło, czemu się zmieniło i tak dalej. A teraz czas na mój prezent mikołajkowy.
Zobaczcie, i ona jest podobno w takim kolorze. Będziemy razem rozpakowywać, bo ja się już nie mogę doczekać. To jest coś, o czym tak długo marzyłam. Ale ciężka, okropnie ciężka. Ale jaka piękna. Przyszedł mój pomocnik. Buźka. Nie wiem, czy dzisiaj na śniadanie zdążymy zrobić jeszcze gofry, ale na pewno dzisiaj będą gofry. No, tak kochasz mamusię. Ja też cię kocham. A ja piję sobie kawkę w moim reniferowym kubeczku i zabieramy się za śniadanko. Ogarnęłam się już. Opaska to jest mój must have. Mam taki sweterek dzisiaj i zrobimy coś na śniadanko. Adam nie wziął kanapki, nie wypił kawy. Masakra. Okej, tak się prezentuje moje śniadanie. Tu mam białko i warzywa. To jest mi najtrudniej zjeść. Nie wiem, mam obrzydzenie do takich rzeczy na maksa. Mam dwie kanapki, czyli węgle, trochę świątecznego smaku, czyli sałatka jarzynowa i mandarynka. Będę jadła obiad dopiero około 14, stąd taki dość duży posiłek. Ale zajadam, bo jestem głodna. Dobra, zjadłam. Całkiem się najadłam. Mam nadzieję, że będzie mnie to trzymać do popołudnia. I oglądam sobie vloga Zuzi Bebel. Uwielbiam jej vlogi, ona jest taka pozytywna, fajna dziewczyna. Jeśli jej nie znacie, na pewno ją znacie. Ja bardzo lubię jej filmy. I jeszcze teraz zjemy sobie moją czekoladkę z kalendarza adwentowego. Ja mam dzisiaj kinderka, zresztą widzieliście, bo otwieraliśmy kalendarz razem. I generalnie, nie wiem, czy wiecie, przy insulinooporności właśnie jeśli chce się jeść słodycze, to najlepiej je wkomponować w cały posiłek, więc dlatego nie zostawiam sobie na przykład tej czekoladki na przekąskę, tylko zjadam ją teraz. Mogłam sobie zostawić potem do gofrów, ale co tam. Czas na umycie zębów, biorę suple, pakuję rzeczy i wychodzimy. W ogóle nie powiedziałam Wam, bo dzisiaj jadę autem na uczelnię, także dzisiaj jestem szczęśliwa. No i co? Mam nadzieję, że to kolokwium jakoś pójdzie. Generalnie kolokwium jest z dwóch lektur, a ja ogarniam na razie tylko jedną. Także jeśli nikt mi nie opowie, o czym była druga, no to będzie problem. Ale no, mam nadzieję, że jakoś pójdzie. Ogólnie bardzo lubię to światło w łazience i jeszcze tylko Wam powiem, że czekam bardzo mocno na piątek, bo w piątek jest moja coroczna impreza, czyli świąteczny wieczór. Jest to typowo babskie spotkanie, przychodzą do mnie same koleżanki i zawsze się jaram tym dniem, bo mam masę rzeczy do ogarnięcia, do przygotowania i w tym roku będzie super. Przyszłam, a mój tygrysek śpi na mojej piżamie. Jaki on jest piękny, zobaczcie.
Zaraz wstanie, bo muszę wyjść, więc się na pewno obudzi. Jaka ciapa. Skończyłam zajęcia, wracam do domu. Będziemy jedli pierogi z mięsem albo ruskie i do tego barszcz. Mam mega ochotę, jestem już strasznie głodna, zaraz jest 14. Jest mi zimno, a teraz muszę kończyć, bo muszę włączyć nawigację, żeby wiedzieć, jak jadę. Na genialnych światłach, przez które przejeżdżałam, przejechały 3 auta, 3 może. Więc jeszcze mogę Wam nagrać. Kolokwium poszło mi jako tako, z uczelni nic nie nagrywałam, bo tam się nic totalnie nie działo. Zaparkowałam na Galerii Dominikańskiej i zapłaciłam za parking 12 zł, czyli stałam około 4 godzin, może nie pełnych, ale 4, bo zaparkowałam około 10, no a wyjechałam przed 14, no czyli niepełne 4 godziny. Nie jest najgorzej. Ostatnio jak płaciłam za parking, to zapłaciłam chyba z 25, a teraz w ogóle pada śnieg i muszę cały czas włączać wycieraczki. Mam barszczyk, ale gorący, nie napiję się. Wróciłam do domu, przebrałam się w piżamę. Ja nie mam takiej super świątecznej piżamy jak Adaś. Adaś dostał od Mikołaja totalnie świąteczną piżamę i zaraz się w nią przebierze, ale pewnie nie pozwoli mi się pokazać Wam na filmie. Chociaż może go namówię. A teraz idziemy robić gofry na kolację. To będzie kolacja, o której marzę od nie wiem kiedy, ale będzie pysznie. I tak się prezentują moje pierwsze świąteczne gofry. W ogóle pierwsze gofry z tej gofrownicy są przecudowne. Muszę jeszcze opanować technikę ich robienia, ale idzie mi naprawdę świetnie. Są przeboskie, pachną cudnie cynamonem. Mam ze skyrem, mandarynką, śliwką i masłem orzechowym. Pychota. Dziękuję, Mikołaju.
No, proszę bardzo. Znaczy nie, co?
Zobaczcie, Adaś tu zrobił taką prowizoryczną suszarnię gofrów. Nie można ich kłaść jeden na drugim, bo bardzo miękną. Te są świetne. Te są jak prawdziwe gofry z gofrowni. I ogólnie tym optymistycznym, pysznym akcentem gofrowym chciałabym się z Wami dzisiaj pożegnać. Muszę jeszcze dziś zmontować ten film. Koniecznie pochwalcie się w komentarzu, czy do Was przyszedł Święty Mikołaj i co od niego dostaliście. Jestem mega, mega ciekawa. Zostawiajcie też łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Ostatnio jest bardzo dużo komentarzy, ale subskrypcje się tak wahają. Więc subskrybujcie i łapkujcie i kopiujcie link i wysyłajcie do kogoś, komu myślicie, że warto jest pokazać mój kanał. Będę mega, mega wdzięczna, bo YouTube strasznie niemiło traktuje te moje vlogmasy, ale nie poddaję się. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku, a ja dziękuję Wam, że byliście ze mną. Cześć!